The top of the top. Czekamy już w naszej strefie na samolot, który został opóźniony, opóźniony cztery godziny i mamy nadzieję, że ani chwili dłużej, bo nam się troszkę sprawy pokomplikowały. Dużo wcześniej rezerwowaliśmy sobie auto, gdy wylądujemy w L A. No i w momencie, gdy ten samolot jest opóźniony, no to nie wiadomo, czy nam wypożyczalnia to auto przytrzyma. Dzwoniliśmy, dostaliśmy niejednoznaczne informacje, także może się okazać, że będziemy dwa koła w plecy. E, także niefajny początek podróży, zastanawialiśmy się, co się jeszcze może stać. E, no i wylosowali mnie do wyrywkowej kontroli, jakiejś S S S S, jakiś taki symbol. E, musiałam odpakowywać walizkę, pomimo tego, że się naprawdę zajebiście logistycznie tym razem spakowałam i do bagażu podręcznego nie włożyłam absolutnie nic, przez co ten bagaż musiałby być, e, otwarty, no i voilà. Dawid, uśmiechnij się, jest super. Mam dzisiaj na sobie super comfy look, czyli moje ulubione Lewisy pięćset jeden, e, Balenciagi, długie skarpetki, żeby mi nie było zimno, bluzę, którą dorwałam jeszcze przed samym wyjazdem w pulu. E, to jest w ogóle chyba rozmiar L i oversize'ową marynarkę z Naked z kolekcji Josephine i oczywiście moja torba shopperka od Saint Laurent. Dzisiaj wybraliśmy się na wycieczkę po parku rozrywki Universal Studio. Na osobę zapłaciliśmy sto dwadzieścia dziewięć dolarów. No i w zasadzie czeka nas cały dzień zwiedzania. Już nie mogę się doczekać świata Harry'ego Pottera, a Dawid jest bardzo zajarany Jurassic Parkiem. Mam dzisiaj też luźny fit do zwiedzania. Rano było troszkę chłodno, więc założyłam New Balance, jeansy, marynarkę i taki krótki top. Tutaj kultowa kula z napisem. I teraz zmierzamy po czerwonym dywanie zwiedzać.
To jest
When I saw her face, I'm a believer. Witajcie w świecie Harry'ego Pottera. Ruszamy na wycieczkę po Jurassic World.
Robimy sobie właśnie pieszy trip. Jak widzicie, wygodne buty to podstawa, żeby dojść do takiego top of the top punktu, jeśli chodzi o widok na Hollywood Sign, który już jest o, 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 o tu. Skoro jeszcze idziemy, to wykorzystam ten czas i powiem Wam taką ciekawostkę, że ten znak generalnie był reklamą sprzedaży działek właśnie tutaj na wzgórzach Hollywood. I w ogóle później ten znak mega się rozsypywał i między innymi Hugh Hefner <laughs> odpowiada za jego odnowienie. Najlepszy spot na znak Hollywood i na panoramę miasta. Rozciąga się tutaj całe Los Angeles. Widok jest naprawdę nieziemski i faktycznie stąd widać, jak rozległe jest to miejsce. Jesteśmy właśnie w drodze na Coachellę. Na szczęście okazało się, że nasz samochód ma Apple Car, więc możemy sobie na luzie odpalić mapy. I to się, słuchajcie, na maksa przyda, bo po Coachelli czeka nas bity tydzień właśnie podróżowania samochodem i objeżdżania parków narodowych. I jak to na nas przystało, e, oczywiście przywieźliśmy jakąś ciulową pogodę. E, zwykle w Los Angeles o tej porze jest no grubo ponad dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć stopni. Mm, a tymczasem wczoraj deszcz, nie Dawid? Lipka, deszcz, wiatr, ogólnie nieciekawie.
Standard.
Teraz się okazuje, że na Coachelli będzie dzisiaj niecałe dwadzieścia stopni, gdzie kurde w zeszłym tygodniu wszyscy latali z gołymi tyłkami. Ja nie wiem, o co chodzi, żeby nie było, ja nie przygotowałam takich outfitów, generalnie nie przygotowałam jakichś szczególnych outfitów. Głównie spakowałam się na ten wyjazd z głową <laughs> i komfortowo, czyli same wygodne ciuchy, wygodne buty. Jeden, jeden outfit zawiera długie spodnie, zresztą dzisiaj go zobaczycie, bo zamierzam go ubrać właśnie pod tą aurę na koncert Harry'ego Stylesa, który będzie miał dzisiaj miejsce, już się nie mogę doczekać, aż zagra.
I polarek, nie? Polarek jeszcze na wieczór.
Polarek musi wjechać, o jest. No, w każdym razie ja wyczekuję, aż Harry zagra swój e, tegoroczny najlepszy hit, czyli As It Was, który w sumie leci cały czas tutaj w radio, także może Dawid się nauczy liryksu, co?
Nie, nie, nie. Ja nie.
Mm, no, nie, nie.
Mm. Dotarliśmy na Coachellę. Tutaj słynny atrybut, czyli ogromne koło. I słuchajcie, naszło mnie jedno przemyślenie. Muszę Wam o nim powiedzieć, bo no bardzo mnie to gdzieś tam dotknęło, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Słuchajcie, ludzie tutaj kompletnie nie mają kompleksów, ale tak no nic a nic. Każdy stawia po prostu na to, na co ma ochotę, nie przejmuje się, yy, nie patrzy na jakiekolwiek swoje kompleksy. Wydaje mi się, że te kom- tych kompleksów w ogóle tutaj ludzie nie mają. Chciałabym, żeby kiedyś tak było w Polsce, bo to jest naprawdę zajebiście inspirujące. Hej, pokażę Wam naszą nieinstagramową łazienkę przez bałagan. Jestem tak niewyspana po wczoraj, ale jakby walić. Muszę się ogarnąć, żeby umyć włosy. Idziemy na śniadanie i jedziemy dzisiaj zwiedzać Joshua Tree, czyli jeden z takich topowych perełek, jeśli chodzi o parki. Mamy zapisanych kilka takich, o Dawid, <laughs> kilka takich topowych spotów, e, jeśli chodzi właśnie o ten park Joshua Tree.
Siemka.
To są takie punkty top of the top. E, jestem ciekawa, ile czasu nam zajmie tutaj obejście tych wszystkich punktów. E, wszędzie jest super dojazd samochodem, e, są parkingi, musieliśmy kupić mm, annual pass, czyli właśnie taką wejściówkę, która kosztowała osiemdziesiąt dolców, tak? Tak, osiemdziesiąt.
Tak, za dwie osoby na cały rok, na wszystkie parki, z wyjątkiem dosłownie kilku.
Dokładnie. Rozpoczęliśmy właśnie trip w Parku Narodowym Joshua Tree, który słynie z drzew Jozuego, stąd właśnie taka nazwa. Jest to odmiana juki. Park jest przepiękny. Mój hubby mknie do przodu, do kolejnego punktu, jakim jest punkt widokowy Arch. To jest taka charakterystyczna dziura w opływowej, poziomej skale. Jest naprawdę niezwykła. Wow. Niesamowicie. A ja na hardcora założyłam suknię ślubną, którą zakładam na drugi dzień na Coachelli i tak stwierdziłam, że sobie tutaj właśnie przy Arch Rock zrobię foty. Słuchajcie, wylądowaliśmy pod Skull Rock. To jest taki kamień w kształcie czachy i akurat mamy tutaj wolny slot, bo nie ma ani jednego człowieka, przynajmniej jeśli chodzi o tło zdjęciowe, ale tutaj rzeczywistość wygląda już troszkę inaczej.
Dzisiaj chwila na plażing. Mamy hotel usytuowany zaraz obok ogromnego pola golfowego, ale jakby te tereny z tego słyną, jest super przyjemnie, w ogóle elewacja też pięknie wpisuje się w klimat tej miejscowości Indian Wells. Jest tak pustynnie, górzyście, no cudo. Dzisiaj ostatni dzień Coachelli, właśnie kończymy szamkę i odbywają się dzisiaj dwa świetne koncerty. Po pierwsze Doja Cat, a po drugie The Weeknd. Koncert kończy się dziś też troszkę szybciej, no i mamy nadzieję, że w miarę uda nam się wrócić do domu, bo dwa ostatnie dni to był jakiś dramat, jeśli chodzi o złapanie lifta, to jest jakby odpowiednik Ubera. Uber niby też tu funkcjonuje, ale nam w ogóle apka nie chciała śmigać, nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Nie ma tutaj zasięgu, jest bardzo utrudniony kontakt, no generalnie ciężko stąd wrócić. Codziennie robimy po dwadzieścia kilka tysięcy kroków, bo przechodzimy takie odległości, w szczególności tutaj na terenie Coachelli i z Coachelli do punktu odbioru. Najbardziej klimatyczna pora, czyli zachód słońca.
Then maybe I just might fuck you, fuck you. Wanna shake that ass and do the shit in slow motion.
Zatrzymaliśmy się w typowo amerykańskim barze. Zobaczcie w ogóle, no jest klimat niesamowity. Tutaj menu, Dawid sobie bierze burgera, ja veggie sandwich z awokado, bierzemy też na pół szejka truskawkowego i colę zero. Pozdrawiamy z Wielkiego Kanionu. Podejdę jeszcze ciut. Jestem hardcorem. Nie no. Nie jest aż tak strasznie, ale zobaczcie, za mną rozciąga się po prostu przepaść niesamowita. Ale no powiem wam szczerze, że w swoim życiu naprawdę nie widziałam niczego piękniejszego, tak spektakularnego i jakby <laughs> jak już człowiek tutaj jest, to jeszcze dostaje takiego większego kopa i potwierdzenie na to, że warto podróżować i zwiedzać świat i no jest zajebiście. A tam Dawid. I nasz statywik, który dał radę. <laughs> Zrobił nam nawet wspólne foto, także polecanko.
Wracamy już do auta. Czeka nas teraz jeszcze jakoś chyba około dwóch i pół godziny trasy dojazdu do takiej większej miejscowości Page.
Tu idziemy.
E, I będzie to nasz punkt wypadowy na najbliższe dwa dni. Jutro będziemy zwiedzać kolejne punkty na mapie Arizony, między innymi i Utah w sumie też.
I Utah. Albo Utah, nie wiem.
Utah! <laughs> No, także szykujcie się na obszerną relację. Dotarliśmy do Monument Valley. Już Wam pokazuję, jakie tutaj są niesamowite widoki. E, zaznaczyliśmy sobie na mapie trzy punkty. Pierwszy to właśnie ten, czyli John Wayne's Point. On jest... E, e, wchodzi, wchodzi się do niego przez Visitor Center. Byliśmy tam i w naszej opinii po prostu tutaj na wolnej przestrzeni. Zdjęcia wychodzą dużo, dużo lepsze. Jest przepiękny widok. Zaraz sobie pojedziemy właśnie tą trasą do kolejnego punktu. No i na sam koniec zostawiamy sobie Forrest Gump Point, czyli punkt z kultowej sceny z Forresta Gumpa, gdzie Forrest biegnie przez Amerykę.
Boże, jak tu jest pięknie.
Jeszcze właśnie przed samym wyjazdem zrobiliśmy sobie mini powtórkę z Forresta. Ja obejrzałam go jeszcze raz, z kolei Dawid obejrzał go, <laughs> sorry, ale jest taki wiatr, Dawid obejrzał go po raz pierwszy i bardzo mu się podobał. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie musicie nadrobić ten film. No nie boję się. Dobra, <laughs> ruszaj. Muszę wam tutaj nagrać na vloga, bo to jest po prostu, no już Gustaw ci na kici kici nawet nie reaguje, a co tutaj?
Ale wsuwają.
W drodze do Valley of Fire. Taki. O Jezu, Jezu. Znaleźliśmy nasz wymarzony spot. Nigdzie, słuchajcie, nie był oznaczony, nigdzie kompletnie, ani pineską, ani nazwą. W ogóle bardzo ciężko się tutaj połapać, bo te skały wszystkie wyglądają tak podobnie. Ale oto my jesteśmy wytrwali. <laughs> Zrobimy dla Was jakiś zajebisty przewodnik z instaspotami.
Je me demande véritablement comment tu fais pour garder ainsi ton sang-froid. Tu ne te rends pas compte qu'on risque d'y passer, t'as pas peur de mourir?
Do kolejnego punktu na mapie naszej wycieczki, a konkretniej do kolejnego parku narodowego, który został uznany jako park w dziewięćdziesiątym czwartym roku, z tego co czytaliśmy. Jest to Dolina Śmierci, czyli Death Valley. Jak sama nazwa wskazuje, Dolina Śmierci wskazuje na coś no, niezbyt przyjemnego, a konkretniej na to, że są tutaj piekielnie wysokie temperatury, które sięgają nawet ponad pięćdziesiąt stopni Celsjusza.
Pokażemy Wam w ogóle punkt, jeden z takich najgorętszych na całej Ziemi, na całej naszej planecie. Także no, to jest taka ciekawostka. Jest tutaj tak gorąco, że nie da się tutaj żyć, nie da się tutaj mieszkać, dlatego widzi się mnóstwo opuszczonych miast, tak zwanych ghost towns. No jestem bardzo w ogóle ciekawa tych terenów, mamy zaznaczonych kilka punktów, ale wiem, że będzie to wymagający dla nas dzień, w szczególności pod kątem właśnie temperatur, dlatego woda, olejek i czapka z daszkiem to must have. Jesteście gotowi, żeby zobaczyć najgorętszy i najniższy punkt w całej Ameryce? To jest właśnie ten punkt, czyli Badwater Basin, wyschnięte, słone jezioro, które jest tak naprawdę depresją. Czapka
Depresji dostanę tej temperatury.
to leci z nas na maksa. Kolejna atrakcja, czyli Zabriskie Point. Tam nasz parking. Tutaj rozciąga się bardzo fajna dróżka dojścia asfaltowa, ale no te skały mają niesamowity kształt. To jest taki e, topowy punkt, jeśli chodzi o Dolinę Śmierci. Się wczuł. A widok jest po prostu nieziemski. My już wracamy, jedziemy teraz na zakupy, zatankować, przygotować się do jutrzejszego dnia. E, jutro jeszcze jedziemy zobaczyć tamę nad jeziorem e, Powell, którą mamy w sumie przy samym hotelu. To jest zajebiste. Jedziemy jutro też do Las Vegas i pojedziemy drogą przez Valley of Fire, która jest ultra malownicza. Nawet sobie przygotowałam taką fajną sukienkę do, do zdjęć z owocami takimi wiązanymi. Mam nadzieję, że będzie fajny efekt. No ale póki co wszystko jest w punkt, w czas, zwiedzone pogodowo. No, perfekt. Zwiedzamy kolejny park narodowy, czyli ten, gdzie znajdują się największe drzewa świata, czyli sekwoje. Jest przepięknie, malowniczo, dodatkowo dotarliśmy tu z samego rana i zobaczcie, jak promienie słoneczne światła się przebijają przez te drzewa. O, ten park robi na nas niesamowicie duże wrażenie. Też muszę Wam powiedzieć, że jest cholernie <laughs> zimno. Jak wysiadałam z samochodu, to po prostu weszłam w śnieg. Tutaj są takie temperatury, dlatego długie rękawy. Ja mam na sobie jeszcze leginsy, oczywiście zabudowane buty. Dawid tak samo na cebulkę <laughs> dzisiaj, bo inaczej nie jesteśmy w stanie tutaj udygać.
Dowód? <laughs> Dowód na to, że faktycznie jest śnieg tutaj. Dobra, lecimy dalej. Szykujcie się, bo mam Wam do pokazania kolejny punkt. Jest to krajobraz w Parku Narodowym Yosemite. Tam w tle widać płynący wodospad. Jest to jeden z topowych punktów, czyli Tunnel View. Niestety na drugi, czyli Glacier Point, nie dotrzemy, ponieważ jest on zwykle zamknięty od około listopada do maja, także nie załapaliśmy się, ale i tak w zasadzie nie mielibyśmy czasu. Mamy ze sobą statyw, będziemy sobie robić pamiątkowe zdjęcia i jedziemy jeszcze do dwóch punktów, bo na tyle starczy nam czasu. I też będąc z Wami zupełnie szczerym, zastanawialiśmy się naprawdę grubo, czy w ogóle tutaj podjechać, bo mamy wyjazd upchany dosłownie do granic możliwości, ale byłaby to naprawdę wielka, wielka szkoda, bo te widoki są po prostu jak z, nie wiem, z jakichś obrazów. I nie dziwię się, bo tam w zasadzie siedzą ludzie i malują pejzaże. Mm, przepiękny widok.
La Las Vegas, słuchajcie, wygląda dokładnie tak, jak sobie to wyobrażaliśmy, czyli jest kolorowe, nieco tandetne, ale zajebiste.
Dotarliśmy do punktu widokowego na Golden Gate i dzisiaj Golden Gate w chmurach, jak widać. Jest niesamowicie okazały. Co tam gadasz pod nosem? <laughs> Zanim jeszcze pójdziemy na winko, chcemy Wam pokazać Oakland Bay Bridge, czyli e, most nie mniej spektakularny niż Golden Gate.
O Jezu, jak wiesz.
Ojej! <laughs> Szczerze powiedziawszy, bardziej w moim klimacie, bo jest taki szaro-biały i łączy miejscowość Oakland, czyli miejscowość, z której pochodzi Dawida ulubiony zespół, czyli Green Day, a właśnie z y, miastem San Francisco.
Nie, jest Oakland.
Oakland, San Francisco. No. Chill out, man. I dotarliśmy na Rodeo Drive, czyli najbardziej luksusową ulicę w Beverly Hills. W ogóle zawsze marzyłam, żeby tutaj być, zobaczyć, poczuć w ogóle ten klimat, atmosferę. Pan Uber wysadził nas pod przepięknym butikiem Louis Vuitton. No i trzeba tutaj mieć oczy szeroko otwarte, bo to właśnie tutaj robią zakupy gwiazdy i ja nie jestem za bardzo <laughs> spostrzegawcza, więc liczę na Dawida, ale tutaj możemy mieć problem, bo Dawid za bardzo no, nie orientuje się. On tylko takie top twarze jakichś aktorów, piłkarzy.
Pamiętajcie, ja namierzyłem niedźwiedzia, ja namierzyłem niedźwiedzia i wiewiórki i łosicę.
Tak, w Parku Narodowym.
Więc namie- namierzę też Biebera na przykład.
No, oby.
Przechadzamy się właśnie ulicą Melrose Avenue, gdzie można znaleźć kultową instagramową różową ścianę. Tutaj w L A oczywiście instagramerów nie zabrakło. No i jest to według nas też ulica, gdzie można się bardzo mocno zainspirować w kwestiach designu. Są tutaj butiki marek, które znałam jedynie z Instagrama, śledziłam. A fajnie, bo mogłam sobie wejść na przykład do sklepu Reformation. Pewnie kojarzycie, jeśli nie, to Wam nakreślę takie dziewczęce sukienki w kwiatki o kształcie litery A z rozcięciem na ramionczkach. No przepiękna, był na nie ogromny boom, ale tak samo kawiarnie są tutaj bosko e, zrobione. E, także tak sobie chodzimy, zwiedzamy, wchodzimy do sklepów wnętrzarskich e, w pogoni za inspiracjami do, e, do naszego życia po prostu po naszym powrocie. Dostawa już chcesz do mamy, do pracy.
Starczy tego dobrego.